Witam was bardzo serdecznie w następnym odcinku Call of Juarez Gunslinger. Tym razem misja nazywa się Strzelanina w Tartaku. No i zobaczymy, cóż też nam ona przyniesie. Oczywiście musimy zamienić się na nasze ukochane sześciostrzałowce. Nie wiem... O, o. Ale się dałem, kretyńsko. Ja myślałem, że to jest jakiś przyjaciel, nie?
So, what exactly did Johnny Ringo do to piss you off?
Well, him and that other bastard.
Roscoe Bob Bryant?
Yep. They both deserve to die, and I promise I'll tell you why. But first I need to tell you about the Cowboys' new boss, Curly Bill Brocius. Earp's coming! Get ready, boys.
Ej, full zajawka, tak mi się ta gra podoba. To właśnie czegoś takiego potrzebowałem.
Curly Bill took charge of the Cowboys following old man's demise.
Takiego pełnokrwistego, westernowego shootera.
And after that gunfight at the OK Corral, the Clantons wanted revenge.
Co? Aha, tam, z daleka. A, to możemy się tobą zająć, cwaniaczku.
So they murdered Morgan Earp and grievously wounded his older brother, Virgil.
A, 3, 4, 3. Zobaczcie, że możemy to nawet kucać. I mamy z tego jakieś tam profity. Że nam na przykład mniej się trzęsie ręka.
Wyatt and Doc went on what became known as the Vendetta Ride, hunting those outlaws down.
No, to mi się już nie podoba.
So when I showed up, who they thought I was?
Dobra, chyba czas na tryb koncentracji. No i to by było na tyle. Ja tam niczego już nie widziałem i bez sensu się zmieniłem na uroczą dubeltówkę. A, shit, coś mi chyba nie idzie dzisiaj. Odpocznij, stary. Tam coś było na pewno. Tak jest. Zdychaj. To rozumiem. Tak właśnie gra rewolwerowiec.
There were killers around every corner, all wearing red bandanas. That's how the cowboys identified each other, and I was beginning to wish I had one myself.
No wyłaź, wiem, że tam jesteś. Właśnie, przecież mamy chyba jeszcze...
But I wasn't about to let Ringo walk away unscathed, and that's what drove me forward.
Mhm. To chyba dość przydatne.
They say that Ringo was infernally fast.
I hardly saw anyone faster, boy. Certainly not Wyatt Earp. That man was all hat and no cap.
Z czego oni tu korzystali? Jest tu coś do podniesienia? Ja chyba... Nie wiem, czy to będzie szansa, żeby cokolwiek kupić, bo chyba nie zbieram pieniędzy. Chyba nie zbieram pieniędzy, a... No chyba nie, a... No jakby za co mam kupić?
Earp wasn't much of a match for him, but Doc Holliday might have taken it.
That lunger should have kept his nose out of it. They never charged anyone for the murder of Morgan Earp.
But everybody knew that Curly shot him in the back.
O!
That was common knowledge.
Co to jest?
Yeah, maybe so. But Ringo had nothing to do with it.
Nie, wolę
He was just being loyal to a friend.
swój wierny pistolet.
Is that what you call it? Being loyal. Well, to get to that loyal friend, I had to pass by some buzzsaws as big as a man.
Bardzo ładnie deszcz wygląda. Serio, graficznie grze nie mam nic do zarzucenia. W sensie ona nie jest jakby realistyczna, ale... No, ma w sobie to coś. Ma w sobie to coś, co sprawia, że no po prostu oczy się cieszą, jak widzą. Jak ją widzą.
Excuse me, sir.
Nie rozumiem tego, po co oni biegli.
What's that, Dwight?
After old man Clanton died, why didn't his son take over the Cowboys?
Because Ike Clanton was dumber than a box of rocks and a yellow belly to boot.
Tam chyba coś było. Nie? Pewno pod te piły nie zamierzam podchodzić. To wygląda na dobre miejsce na pułapkę. O tak! Szybkie o.
Now, where was I?
Taking down the entire cowboy gang single-handed.
O, tak.
Indeed I was, Jack.
Tu trzeba już ostrożnie. Bo jak widzicie, jesteśmy oblegani z każdej strony. Zbyt dużo psychofanów. <coughs> Przepraszam bardzo.
Though it wasn't easy, as those boys had good cover.
Kurde, ale strzelanie jest naprawdę bardzo fajne. Nawet się nie nudzi. Tak sobie myślę, czego to jest kwestia. Bo niby robi się cały czas to samo, nie? A z drugiej strony cały czas się czuje takie coś, wow, ale mi się chce jeszcze pograć. O nie, nie, nie. Tam się trzymamy z daleka. Może ewentualnie jakiś uroczy grenade. Znaczy, oczywiście dynamite. Może z drugiej strony. Kolejny sekret.
Yeah, you know you can't beat me.
Kolejna umiejętność, bardzo chętnie. Co my tu mamy? Zwiększona zwinność tej koncentracji. Nie wiem, czy to jest takie fajne. Chciałbym już do tego drzewka dojść, nie? To bez sensu trochę kupowałem, bo w sumie mi to nie rusza, jaki mam zapas w magazynku. No i mamy rzeźbionego rangera. Super. Jeżeli coś nam to daje. Wow, chwila.
Getting started.
To nie tak miało wyglądać. No ciekawe skąd, miśki.
Tarczownik. No, i to by było na tyle.
There were carts everywhere, piles of lumber, and God knows what else for people to hide behind. That really was one hell of a sawmill. Quite an impressive operation.
Na szczęście jesteśmy takim starym wyjadaczem, że nic nam nie groźne. O, nic nam nie straszne. Oczywiście. Ach, te urocze parafrazy.
And where was Curly Bill? Did you see him?
Of course not.
I'm about to get to that, Ben. Patience. I'm painting a picture here. There was this beautiful waterfall and a crystal clear stream that led to a verdant valley that was truly...
No, faktycznie niezły.
Consider your picture painted. What happened next?
Well, finally the bastards that were still alive made a last stand.
Nie chcę wiedzieć, na czym ta ostatnia szala polegała. Cały czas szukam czegoś, co da się wysadzić, ale... Aha.
Curly Bill, Johnny Ringo, and his compadres took off into the lumber yard, and I followed after.
Are you saying they ran?
Dobra, nowe questy.
Cowardice was not in Ringo nor Curly Bill's nature.
No, sir. I never said they were running scared.
Aha, czy to jest Curly Bill?
They just wanted me out in the open.
No cóż, to wiele wyjaśnia. Minus jest tylko w tym, że nie wiem, czy jest ich więcej, czy jest tylko on. Mam nadzieję, że nie tylko Curly Bill. Nie ma? No giń, ścierwo. Coś chyba nie wychodzi. Podrzucę mu dynamit i tyle. Ej, jestem w tragicznej sytuacji, help me. Anyone. Ktoś tam zarąbany.
Dobra. Zabity Curly Bill.
Brocious gave me no choice but to take his life. But Ringo was nowhere to be
Szczerze myślałem, że będzie pojedynek.
I knew you didn't kill Ringo, because he was found dead in a different location altogether.
To this day, his killer is still unknown.
Indeed. Took me a few months before I finally tracked his ass to West Turkey Creek Canyon.
Chyba tyle. Dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia. Pa, pa!